Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy niedzielę 16 stycznia. Sprawdźmy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Niedziela 16 stycznia dla wszystkich znaków zodiaku. Niedziela 16 stycznia. Najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, no tutaj karta pokazuje, że prawdopodobnie niektórzy z Was mogą usłyszeć dziś coś na temat dziecka, dzieci. Jeżeli macie dzieci, to większą uwagę będziecie nim dziś poświęcać. Jest to też dobry dzień dla osób, które właśnie starają się o potomka. A karta mówi o podążaniu całkowicie nową drogą, ale też jako taka rada to przestrzega przed taką właśnie dziecięcą naiwnością. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, no tutaj karta pokazuje jakieś takie poważniejsze inwestycje, zakup jakiejś nieruchomości, domu. Tutaj karta ogólnie pokazuje, że dziś macie szansę bardzo dobrze ulokować swoje pieniądze. Jest to też dobry dzień dla osób, które lubią sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie przejść taką wewnętrzną przemianę. Prawdopodobnie zechcecie się od nowa narodzić. Coś takiego głębszego może mieć dzisiaj akurat jakiś udział w waszym życiu. Mogą też być takie sytuacje, w których na przykład będziecie mieć styczność z osobami z poprzednich wcieleń, bądź też powrócą jakieś takie przeczucia, które prawdopodobnie były powiązane właśnie z waszymi poprzednimi wcieleniami. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no tutaj karta pokazuje, że być może część z Was będzie wykonywać jakieś pierwsze kroki ku nowym jakimś projektom. Jest to bardzo dobry dzień na to, na przykład, żeby zaplanować jakiś poważniejszy wyjazd, zakupić być może jakiś bilet. W każdym bądź razie myślami i też czynami będziecie zupełnie gdzieś indziej. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, no tutaj karta pokazuje, że gdzieś możecie usłyszeć jakieś plotki, jakieś niesprawdzone informacje. Tak więc uważajcie na to, co dziś słyszycie, uważajcie na to, co wy przekazujecie innym.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z bardzo dobrze sytuowaną kobietą. Jest to dzień, w którym możecie śmiało kupić sobie coś droższego. Karta ogólnie mówi o bardzo dobrych inwestycjach. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś możecie poznać bardzo dobrze sytuowaną kobietę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, no tutaj karta pokazuje jakieś niezdecydowanie, nieumiejętność podjęcia jakiejś decyzji. Karta może pokazywać, że tak naprawdę nie widzicie różnego rodzaju za i przeciw, nie potraficie dostrzec innego rozwiązania danej sprawy. Jeżeli chodzi o skorpiony, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z osobą taką wycofaną. Karta może wskazywać, że to właśnie w dniu dzisiejszym potrzebujecie takiego oddechu, pobycia sami ze sobą. Jest to dobry dzień dla osób, które na przykład chcą coś przemyśleć, pomedytować, zastanowić się nad sensem życia. Jeżeli chodzi o strzelce, no tutaj karta pokazuje, że coś nie do końca może pójść po waszej myśli. Karta mówi o różnego rodzaju takich niespodziankach, niekoniecznie pozytywnych. Tak więc w dniu dzisiejszym lepiej niczego nie rozpoczynać, z tego względu, że prędzej czy później i tak może dojść do pewnego rodzaju kryzysu. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku koziorożca, no tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym coś może być ponad wasze siły, coś może być ponad wasze możliwości. Karta ogólnie mówi o tym, że możecie brać zbyt wiele na swoje barki. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju kwestie zdrowotne, to w dniu dzisiejszym uważajcie właśnie na bóle kręgosłupa. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, tutaj karta pokazuje, że dziś ważną rolę może odegrać mężczyzna bliski Twojemu sercu. To może być Twój partner, ktoś z rodziny, jakiś kolega. Jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym warto zaufać swoim przeczuciom, emocjom. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę do stałego związku. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tutaj karta pokazuje, że dziś pewien etap w Waszym życiu się zakończy. Karta śmierci mówi o takich sytuacjach, w których świadomie podejmujemy decyzję, że z czymś bądź z kimś należy się rozstać. Tak więc u osób spod znaku ryb będzie to dzień, w którym coś się zakończy i będziecie wchodzić na całkowicie nową drogę życia. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanej niedzieli i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!